Witajcie ciekawscy. Mówi się, że dzieci bogatych ludzi zawsze żyją bardzo ekstrawagancko, ale jeśli powiemy wam, że w przypadku dzieci Billa Gatesa i jego żony Melindy wcale tak nie jest, uwierzycie nam? W dodatku do pociech tego miliardera nie do końca pasuje słowo spadkobiercy, ponieważ słynny potentat komputerowy i twórca Microsoftu chce, aby jego dzieci pracowały i zarabiały własne pieniądze. Jak zresztą zapowiedział, potomkowie jednego z najbogatszych ludzi na świecie nie odziedziczą wielkiej fortuny ojca. No to jaki jest najlepszy sposób na wychowanie trójki dzieci według Billa i Melindy Gatesów? Aby dowiedzieć się więcej o jednej z największych fortun na świecie oraz o życiu córki pary, czyli Jennifer Gates i jej narzeczonego, zostańcie z nami do końca. Jednak wcześniej nie zapomnijcie o subskrypcji naszego kanału i zostawieniu łapki w górę. Jeśli w jakimkolwiek kontekście mówimy o Billu Gatesie i jego rodzinie, nie sposób nie wspomnieć o imponujących liczbach, czyli o pieniądzach. Jest też wiele mitów i opowieści o tym, co stanie się z jego fortuną, która według magazynu Forbes wyceniana jest na sto dziesięć miliardów dolarów, a co czyni Billa trzecią najbogatszą osobą na świecie, za Jeffem Bezosem i Bernardem Arnault. Na ogół, jeśli dzieci przychodzą na świat w bogatych rodzinach, nie mają absolutnie żadnych powodów do zmartwień związanych z utrzymaniem się w przyszłości. Ale Bill Gates i jego żona Melinda mają nieco inne podejście do tych spraw. Małżonkowie chcą, aby ich dzieci wytyczyły własną ścieżkę życia i stworzyły własne fortuny. Cóż, a przynajmniej tak mówią. Jednak zanim przejdziemy do tego zagadnienia, czy wiecie, ile dzieci ma druga najpotężniejsza finansowo para na naszej planecie? Otóż rodzina Gatesów to tata i mama oraz dwie dziewczyny i chłopiec – Jennifer, Phoebe i Rory. Jennifer to najstarsza z nich i o niej dziś opowiemy nieco więcej, ponieważ jej imię znalazło się niedawno na pierwszych stronach gazet. Dlaczego? Okazuje się, że ostatnio podzieliła się ze światem pewną ważną wiadomością. Jaką? A mianowicie, że jej chłopak Nayel Nassar poprosił ją o rękę. Czy narzeczony Jennifer pochodzi z równie bogatej rodziny jak ona? O tym też Wam opowiemy, jak i o ich historii miłosnej, ale wcześniej dowiedzmy się więcej o tym, czym zajmuje się najstarsze dziecko Billa Gatesa. Najstarsza córka założyciela Microsoftu, Jennifer Catherine Gates, przyszła na świat dwudziestego szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku w Waszyngtonie i wiosną skończy dwadzieścia cztery lata. Co ciekawe, Jenny uczyła się w szkole Lakeside School w Seattle, gdzie lata wcześniej uczniem był jej ojciec miliarder. Następnie panna Gates studiowała biologię na Uniwersytecie Stanforda, gdzie nawiasem mówiąc poznała swojego przyszłego męża. Jennifer jest prawdziwym miłośnikiem zwierząt i przyrody. Często dzieli się na swoich social mediach fotografiami swojego psa o imieniu Earl Grey. Jak myślicie, czy życie zwierzaka w jednej z najbogatszych rodzin na świecie jest bardziej niezwykłe niż każdego innego czworonoga? W końcu chyba każdy z nas pamięta, jakimi luksusami otoczona była kotka Karla Lagerfelda. Majątek najstarszej córki Gatesa, który rzekomo sama zdążyła już zgromadzić, to kwota opiewająca na dwadzieścia milionów dolarów. Dzięki temu w całości może poświęcić się ćwiczeniu największej życiowej pasji.
To, w czym Jennifer jest naprawdę dobra, to jeździectwo. I nie tylko my mówimy, że jest w tej dziedzinie całkiem dobra. Według ostatnich informacji, jakie udało nam się wyszukać, zajmuje trzydzieste drugie miejsce na liście Federacji Jeździeckiej Stanów Zjednoczonych w kategorii skoków konnych. Ale niewątpliwie ma sporo czasu, by ćwiczyć i doskonalić swoje umiejętności, które przełożą się w przyszłości na jej jeszcze lepsze wyniki. dwudziestoczterolatka wychowana u boku rodziców miliarderów, która świetnie się uczyła, ma swoją pasję i sama zarabia miliony. Prawdopodobnie zastanawiacie się teraz, czy złote dziecko Gatesów ma na swoim koncie jakiekolwiek skandale. W końcu bogate dzieci zwykle mają na swojej liście ich co najmniej kilka. Być może was zaskoczymy, ale prawda jest taka, że w życiu Jennifer nie ma ich zbyt wiele. Może ta dziewczyna to idealny przykład, że przy odpowiednim wychowaniu pieniądze wcale nie niszczą dzieci bogatych rodziców. Jak myślicie? Zamieszaniem wokół Jennifer, które można jedynie nazwać ciekawym faktem, była spora pomyłka kilka lat temu. Jaka? Otóż ktoś wykorzystał zdjęcie amerykańskiej aktorki Rachel Leigh Cook jako wynik wyszukiwania w Google Jennifer Gates. I choć między aktorką a córką Gatesa jest aż siedemnaście lat różnicy, w kilku mediach doszło do rażącej pomyłki, gdy używano zdjęcia Rachel, mówiąc o najstarszym dziecku z rodziny Gatesów. Później w mediach mówiących o Jennifer było głośno za sprawą jej taty Billa, który wydał kwotę miliona dolarów na wynajem wielkiej rezydencji w pobliżu Winter Equestrian Festival w Palm Beach na Florydzie. Wszystko po to, by jego córka czuła się jak najlepiej i skoncentrowała wyłącznie na zawodach. Hmm, czy można to uznać jednak za skandal? Każdy przecież może wydawać swoje pieniądze według własnego uznania. A i u nas na kanale znajdziecie filmy, jakie ekstrawaganckie rzeczy zapewniają swoim dzieciom na przykład siostry Kardashian-Jenner. Problem i afera w mediach powstała jednak z innego powodu. Już wyjaśniamy. Otóż zachowanie Gatesa dla wielu wydawało się sprzeczne z tym, o czym miliarder mówi wraz z żoną w opowieściach o wychowywaniu dzieci. Jak wiadomo, odkąd Bill i Melinda zostali małżeństwem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku, oboje przekazywali wielkie sumy ze swojej wspólnej fortuny na cele charytatywne i na własną fundację, czyli fundację Billa i Melindy Gatesów. Jakiś czas temu Melinda wyznała, że to niesprawiedliwe, że jako rodzina mają tak wiele bogactwa, podczas gdy miliardy innych ludzi żyje w niedostatku. Co więcej, jedno z najbogatszych małżeństw na świecie zawsze zgodnie podtrzymywało, że ich pociechy od samego początku było wychowywane w możliwie najbardziej skromny sposób, właśnie dlatego, że oboje uważali za niemoralne, że mają tak dużo, gdy równocześnie wielu innych w zasadzie nie ma nic. Jakby tego było mało, sam Bill powiedział podczas przemówienia T E D, że jego dzieci nie odziedziczą jego fortuny. O co chodzi? Spokojnie, to nie żaden konflikt. W końcu to naprawdę jeszcze młodzi ludzie. Podczas gdy dwudziestoczteroletnia Jennifer jest najstarsza, Rory ma lat dwadzieścia, a Phoebe siedemnaście. I zgodnie z wyznaniem Billa, każde jego dziecko otrzyma drobną część jego wielkiego majątku, a więc kwotę w wysokości około dziesięciu milionów dolarów. Hmm, to i tak nie jest mało, zgadzacie się? Prawda jest taka, że nawet gdyby cała trójka dostała jeszcze mniej, nadal byłyby to wystarczające środki do wygodnego życia i nie musieliby się martwić o finanse. Nawet jeśli przy stu dziesięciu miliardach Gatesa to kropla w przysłowiowym morzu. Skąd więc taka decyzja Billa?
Chodzi o to, że według samego magnata Microsoftu jedynym powodem, dla którego jego potomstwo nie odziedziczy całej fortuny, jest to, że nie chce on wychowywać trzech zepsutych istot, które nie znają wartości pieniądza, nie mają własnego pomysłu na życie i zarabianie. Jak wyjaśnił Gates, tu cytat. Wraz z żoną chcemy wprowadzić dla naszych dzieci równowagę, w której będą mieć swobodę robienia tego, co chcą, jednak bez nieograniczonych funduszy, które pozwolą im nie robić nic. Rozumiecie, ciekawscy? Ważny jest rozwój, kreatywność, a te dziesięć milionów ma im pozwolić na obranie korzystnej dla każdego z osobna drogi, która pozwoli bogacić im się na podstawie własnych interesów. Wydaje się, że Bill i Melinda jako rodzice zawsze zwracali szczególną uwagę na najważniejsze szczegóły dotyczące wychowania swoich dzieci. W dwa tysiące siódmym roku niektóre media podawały, że Bill wyraźnie musiał ograniczyć czas, który jedenastoletnia wówczas Jennifer spędzała przed ekranem. Co więcej, ani on, ani Melinda nie pozwolili, aby ich dzieci miały telefony komórkowe przed czternastym rokiem życia. Uwierzycie? Cóż, najwidoczniej ci rodzice należą do tej grupy, która uważa, że nic dobrego nie przynosi dzieciom spędzanie długich godzin z urządzeniem elektronicznym w ręce. Wydaje się to nieco komiczne, bo w końcu mówimy o ludziach powiązanych z jedną z największych firm technologicznych na świecie, która sprawiła, że my spędzamy długie godziny przed komputerami. I to zarówno w szkołach, jak i w pracy, a później w swoich domach. A nasze spędzanie czasu zapewnia im pieniądze. Właściwie kiedy o tym mówimy, jest jeszcze jeden bardzo interesujący fakt. Okazuje się, że nawet elitarne szkoły z Doliny Krzemowej, znajdującej się w amerykańskim stanie Kalifornia, będącej centrum amerykańskiego sektora zaawansowanych technologii i siedzibą wielu korporacji transnarodowych, oferuje edukację bez urządzeń elektronicznych. Uczniowie mają tam do dyspozycji tablice, ołówki, zeszyty i inne materiały rzemieślnicze w starym stylu. A pewnie każdy z Was myślał, że tego rodzaju styl edukacji już dawno przeminął i jest wypierany przez nowe technologie, interaktywne tablice i iPady zamiast zeszytów. Zwłaszcza w szkole, w której płaci się dwadzieścia pięć tysięcy dolarów rocznie, prawda? Tymczasem okazuje się, że dzieci z elitarnych rodzin wcale nie uczą się za pomocą nowoczesnych urządzeń. Czyżby miało to oznaczać, że technologie nie zawsze są dobre, a człowiek rozwija się i myśli lepiej bez nich? Jak uważacie? Ale wracając do Jennifer. Wydaje się, że wysiłki jej rodziców w celu wychowania swoich dzieci na dobrych ludzi, zainteresowanych wspólnym dobrem, opłaciły się. Podobnie jak Bill i Melinda, Jennifer już zaczęła wspierać pewne akcje społeczne. Na przykład w dwa tysiące osiemnastym roku poparła i zmotywowała tysiące swoich zwolenników do udziału w festiwalu jeździeckim Ride for Our Lives przeciwko przemocy związanej z bronią w szkołach. Wcześniej, w lutym dwa tysiące siedemnastego roku dołączyła do listy celebrytów, którzy wspierają fundację Equus, która jest odpowiedzialna za opiekę i ochronę bezradnych i wykorzystywanych koni na całym świecie. I tak ta dobrze wychowana dziewczyna od walentynek dwa tysiące siedemnastego roku pozostaje w związku z chłopakiem, którego, jak wspominaliśmy, poznała w szkole w Stanford. Nayel Nassar również podziela pasję życiową panny Gates, ponieważ podobnie jak ona także trenuje jeździectwo i ma na swoim koncie wiele nagród i tytułów. Pomimo tego, że chłopak urodził się w Chicago, Nayel ma egipskie pochodzenie i dorastał w Kuwejcie. Ale czy to historia miłosna jak z filmu, gdy biedny chłopak poznaje bogatą dziewczynę? Cóż, nie do końca.
Ten dwudziestodziewięcioletni mężczyzna przyszedł na świat także w bogatej rodzinie, ponieważ jego rodzice są właścicielami odnoszącej sukcesy firmy architektonicznej i projektowej. Oczywiście do fortuny Gatesa jest im dość daleko, jednak Niall pochodzący z wykształconej i dobrze ustawionej rodziny z pozycją na świecie wydaje się być odpowiednim materiałem na zięcia. Podobnie jak Jennifer, chłopak ukończył Uniwersytet Stanford i jest utalentowanym sportowcem, a oprócz tego płynnie posługuje się językiem arabskim, angielskim, francuskim. Jennifer i Niall niedawno się zaręczyli. Końcem stycznia dwa tysiące dwudziestego roku Jennifer udostępniła zdjęcie wraz ze swoim chłopakiem, informując, że zmieniła status swojego związku i podsumowując, że będą teraz rodziną. Podekscytowana Jenny napisała również, że nie może się doczekać, aż spędzi u jego boku resztę swojego życia, kończąc swój wpis krótkim milion razy tak. Oby ich małżeństwo było tak szczęśliwe jak jej ojca. A teraz jesteśmy ciekawi, co uważacie o sposobie, w jaki Bill Gates i jego żona wychowują swoje dzieci. Czy według Was dobrym pomysłem jest to, aby dzieci miliardera odziedziczyły tylko po dziesięć milionów dolarów? Myślicie, że młodsze rodzeństwo Jennifer również będzie wiodło tak ułożone życie jak ona? Czekamy na Wasze komentarze i opinie. Nie zapomnijcie też o subskrypcji naszego kanału, a jeśli podobał się Wam nasz odcinek, będzie nam miło, gdy przekażecie go dalej. Do usłyszenia, cześć!